Bla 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 bla. Akceptuję. I witam was wszystkich, moje czereśniaczki kochane. Dzisiaj sobie pogramy troszeczkę w Dark Souls 2. Slehper mnie zachęcił do tej gry, no dobra. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
A murky, forgotten land.
No zaczyna się całkiem zacnie. Dzień dobry.
Long ago, in a walled-off land.
Komor, buzia bardzo pani przystojna, handsome. Come on, babka mu powiedziała, no to jest twoje przeznaczenie, będzie być przeklętym i skoczyć se tam i w ogóle. A no dobra, no w sumie ona nie miała krzywej mordy, więc jej zaufam. No come on. Chcę coś napisać. Oh, for fuck's sake. For fuck's sake. Nie mogę nic napisać. Ah, god damn it. Już na samym początku gra mnie wkurwia. Ah. Ja pierdolę. No nie gadajcie, że muszę zrestartować. Chwila, chwila, chwila. To ta gra jest podstępna od samego początku. Muszę pewnie zrobić jakąś kombinację, kurwa, klawiszy. Ja chuj. Pieprzyć. Dobra, koniec. Gdzie tu jest koniec? A zakończ tworzenie. Tak. Ach.
All people come here for the same reason.
Jakiego powodu? Ja tu wskoczyłem sobie tak dla jolo. Czy ty mi coś...
You lose your souls. All of them. Over and over.
No to tego jestem świadomy, że pewnie będę padał jak świnia. Ognisko rozpalone. Yeah. Let's do this. Na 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 na. Dobra, spokojnie, ja to ogarnę. Ło, pierdolą śmiecie. Sprintów, skok z rozbiegu. Nie żyjesz. Odblokowano osiągnięcie. Oto Dark Souls. Are you fucking serious? Come on, to był... Co mi daje? Za co jest to osiągnięcie? Zgiń po raz pierwszy. No, zajebiście. No are you fucking serious? No come on! <laughs> Ah! I'm fucking done. I'm just fucking done. Oh. Aha, za każdą śmierć tracę maksymalną ilość zdrowia. Ekstra, kurwa. A! No nie, pierdolę. Solucja. Pierdolę to. Nie, nie, ja nie wiem. No. No!
Zajebisty start gry. Już mi się podoba. Daję 10 na 10. Zajebana gra. Pieprzę to. Nie. Fuck it. Fuck this. Fuck this. Co z tego, że tam coś leży? Fuck this. Oh, you fucking cock sucking dick licker mother shit you fuck. O chuj, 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 o fucking chuj. Okej. Co mamy teraz? O chuj, o chuju. Halo, halo? You dick fucking cock lick my dick. Chuj. Proszę pana, proszę pana, tu jest drugi. Mhm. Na razie, na razie powiedziałem. Let's do this. Let's do this. Let's do this. Oh yes. Oh yes. O tak. O nareszcie. O mój Boże. Skończyłem samouczek. Tak. Nareszcie. Po pół godziny gry skończyłem samouczek. Tak. Jestem zajebisty. O, bonfire. Checkpoint in disguise. Kurwa, co wy macie z tym przeznaczeniem? Dziula. Ty jesteś kotem? Właśnie. Jesteś kotem, tak? No jesteś kotem. Ta gra się robi coraz dziwniejsza. What the fuck? Ty kurwo. Taki mały prosiak mi tyle. What the fuck? No ty kurwo ma. Prosiaku zajebany. A! Czemu są teraz trzy? Nie chcę się z wami bić. Wy głupie. Proszę. What the fuck? Małe. Jezu, ja im nie robię damage'a. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja pierdziel. Nie. Nie będę na nic patrzył, bo mnie świnie gonią. <laughs> Świnie mnie gonią. Kurwa. Wy głupie świnie lubicie tańczyć, bo lubicie prosiaczki, jak ja nie mogę, mówię co. Nie! Our First Adventure. Przed tobą przełącznik. Aha! Ej, dobre. Gracze normalnie podpowiadają innym, co mają robić. Zajebiste, bra. Wieża płomienia Hejde. Kurwa, co tam jest? Chuj, o chuj. Dobra, nie tak, nie tak, nie tak. O, kurwa. Nie. Are you fucking serious? Fuck this game. Nie, just fuck. Okej, dobra. Zacznijmy jeszcze raz, powoli. Trzy ciosy masz. What the fuck? Nie, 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 nie. Wiecie co? Chyba sobie odpuszczę tą walkę. Ta moja tarczyczka przy jego mieczu raczej nic nie da. Tarczyczka, what the fuck. Tarczyca może od razu, kurwa. O chuj, o chuju. No nie, no kolejny. How? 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 Jak ja mam to niby zrobić? Pierdolę tą grę. Kurwa. Ten cel mnie goni. O, kurwa. Wejdź przez tą mgłę, wejdź przez mgłę. Stary, proszę, wejdź przez mgłę. Szybko, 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 szybko. To już jest walka z bossem? Wiecie co? Ja chyba sobie na razie odpuszczę. Tak.